Wszyscy zgromadzeni w tej świątyni, obwieszczam wam wszystkim radosną nowinę. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał. Jest to noc, podczas której Kościół celebruje zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią. Ta noc ukazuje też to, czym jest Kościół. W tę świętą noc gromadzimy się razem, aby świętować pośród nas obecność Chrystusa zmartwychwstałego. Ta noc jest matką wszystkich świętych wigilii i wszystkich liturgii Kościoła. Dlatego szczęśliwi jesteśmy. Jak pisał Orygenes, że szczęśliwy jest ten, kto świętuje szabaty, ale szczęśliwszy jest ten, który świętuje szabat szabatów. I dziś jest ta noc. Liturgia Wigilii Paschalnej jest świętowaniem szabatu nad szabatami. Nie ma piękniejszej liturgii w całym roku od tej cudownej nocy zmartwychwstania. Wszystkie źródła Kościoła wypływają z tego źródła, jakim jest Pascha. I nie ma większego wydarzenia ponad Paschę naszego Pana. Dlatego Bóg nas wzywa, zaprasza, aby obchodzić tę, tę świętą noc. I zaprasza każdego. Tych, którzy się przygotowali przez czterdzieści dni Wielkiego Postu, którzy pościli, modlili się, ale także też ci, którzy nic nie robili w ciągu tych czterdziestu dni. Nic. Bóg dzisiaj zaprasza, żebyśmy razem świętowali. Ci, którzy weszli w nawrócenie i ci, którzy pozostali w miejscu. Dziś niebo, mimo że jest noc, wypełnia się światłem. Światło z ognia. Ogień z bitwy. Z bitwy, którą przeszedł Jezus Chrystus. Ogień ma potrójne znaczenie. Niszczy, ogrzewa i daje światło. Pan zniszczył śmierć. Dlatego dzisiaj świętujemy Jego zwycięstwo nad śmiercią. Zniszczył piekło, zniszczył grzech i daje nam początek nowego życia.
Ogień ogrzewa. To, co najbardziej ogrzewa, to jest miłość Pana. Dzisiaj wszyscy jesteśmy zaproszeni, aby czuć się kochanymi przez Niego. I ogień daje światło. Światło. Czym jest światło dla chrześcijanina? Co to znaczy, że życie chrześcijanina jest oświetlone? To znaczy, że ja widzę, jak Bóg mnie kocha. Być w świetle to widzieć miłość Boga do mnie. Czuć się dzieckiem Boga i widzieć kierunek swojego życia, że ja nie żyję kręcąc się w kółko, ale że ja mam jasny kierunek. Mój kierunek życia to niebo. Dlatego siła i moc Kościoła płynie z obecności Pana między nami. On żyje i On przechodzi tej nocy pośród naszego zgromadzenia. A jak mówi Psalm sześćdziesiąty piąty, tam gdzie Bóg przechodzi, tam wzbudza urodzaje. Dzisiaj Bóg sieje nowe życie i my możemy być tą ziemią żyzną. Tej nocy trzeba wołać. Pan jest z wami, Pan jest z tobą. Joanno, Wojciechu, Piotrze, Alicjo, słyszysz? Pan jest z tobą. Więcej, Pan jest dla ciebie. Chrystus naprawdę zmartwychwstał dla nas, zmartwychwstał dla ciebie i dla mnie. Chrystusie zmartwychwstały, oto tu zgromadziła się Twoja oblubienica. To jest Twój Kościół, święty Kościół, święta oblubienica, przystrojona w najlepsze rzeczy. A pośród tej oblubienicy są prezbiterzy, są seminarzyści, widzę siostry zakonne, są małżeństwa, są rodziny, są osoby samotne, jest młodzież, są dzieci i są starcy. I myślę, że wyrażę to w imieniu nas wszystkich, że czekaliśmy na tę noc z napięciem. Dlaczego? Bo życie chrześcijanina jest życiem z Paschy na Paschę. To jest ten zegar wiary. To są te wskazówki, które kierują naszym życiem. Żyć z Paschy na Paschę. Dlatego w egzultecie śpiewaliśmy. To jest ta noc, w której Chrystus skruszył więzy śmierci. Naprawdę możemy tej nocy, w czasie tej liturgii doświadczyć owoców zwycięstwa Jezusa.
Błogosławiona noc. Dzisiaj rano podczas jutrzni w Dolnym Kościele ci, którzy byli na liturgii porannej, mogliśmy usłyszeć głęboki komentarz papieża Benedykta szesnastego do całunu turyńskiego i do tej ciszy sobotniej. Ale w osiemdziesiątym roku papież Jan Paweł drugi, który za tydzień będzie ogłoszony świętym, także pielgrzymował do Turynu i również zostawił słowo, piękne słowo, i powiedział, że całun turyński jest relikwią, jest świadkiem miłości, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Jakim świadkiem? Świadkiem milczącym, lecz jednocześnie zaskakującym swoją wymową. Ja chciałbym dodać skromnie, że był jeszcze jeden świadek tamtej nocy, błogosławionej nocy. To ona jako jedyna noc, nieuchwytna, niematerialna, była świadkiem zmartwychwstania. Ona jako jedyna była godna poznać czas i miejsce zmartwychwstania. Ona stała się świadkiem zmartwychwstania, świadkiem faktu i czynu. Ciekawą jest rzeczą, że Bóg objawia swoją moc pośród nocy. Moc, która objawia się w nocy. Słyszeliśmy noc stworzenia, noc Abrahama. Ale możemy pójść dalej. Była ta noc wyjścia z Egiptu i była ta noc z Betlejem, wtedy, kiedy Jezus się rodził. I mamy tę noc wielką, noc zmartwychwstania, która jakby spina klamrą całe dzieje zbawcze. To nie jest dzień zmartwychwstania tylko. My naprawdę celebrujemy noc zmartwychwstania. I to jest centrum tych świąt paschalnych, centrum świąt wielkanocnych, Wielkiej Nocy. Liturgia Wielkiej Nocy jest sercem. Jest sercem. Noc to ciemność, a ciemność może rodzić strach, a w strachu działa niesamowicie wyobraźnia. Ktoś powiedział, może być bezbrzeżna.
I w nocy słychać bardzo mocno ciszę, każdy szmer. <clears throat> I różne są doświadczenia nocy w naszym życiu. Różne. Każdy z nas mógłby tu przyjść i opowiadać o swojej nocy. W tych ostatnich miesiącach miałem możliwość przebywania w szpitalu, na onkologii. I widziałem, co to znaczy noc choroby, co to jest noc cierpienia. Kiedy przychodzi niespodziewanie, przychodzi jak wyrok i kiedy jesteś tam pośród tych sal, to widzisz, że te sale to są kaplice. Te łoża, na których oni leżą, łysi, to jak ołtarze, a gdzieś spod łóżek w takiej ogromnej, przerażającej ciszy jakby wydobywała się śmierć. Spotkałem tam jednego z naszych biskupów i mówił tak: księże, tyle mówiłem kazań o cierpieniu i tyle rekolekcji wygłosiłem. Łatwo jest mówić. Mówi, tak bardzo chcę żyć, nie chcę umierać. Tak bardzo chcę żyć. Może być noc utraty pracy, kiedy przychodzi bezrobocie, kiedy przychodzi jakieś przerażenie, jak żyć, z czego żyć, co wsadzić do przysłowiowego garnka, za co opłacić media, gaz, prąd. I był taki ojciec, który nie chciał wracać do domu, bo mówił, że mu wstyd, bo to bezrobocie niszczy jego godność, że on nie może zapracować dla dzieci. Może być noc, rozp- noc rozpaczy, wtedy, kiedy małżeństwo twoich dzieci może się rozpadać. Pamiętam taką noc mojej siostry ze szwagrem. Kiedy przyjechałem do domu i mówili mi, idź do naszego syna, bo tam się dzieje niedobrze, bo tam już była policja. Idź, idź. Przeżywali swoją noc. Może być noc samotności, wtedy, gdy ktoś bliski odchodzi, nagle, niespodziewanie. Ale może być ta noc, kiedy byliście razem ze sobą, nie wiem, pięćdziesiąt lat i on umiera, odchodzi. I nawet najmocniejsza lampa w domu nie jest w stanie stworzyć cienia jego obecności. Noc, kiedy nie można przywrócić ukochanego.
I to też jest noc zdrady, kiedy jesteśmy zdradzani przez przyjaciela, wtedy kiedy my zdradzamy kapłaństwo, kiedy ty zdradzasz swoją żonę, swojego męża, kiedy nie jesteśmy wierni. Wtedy, kiedy już nie płyną łzy, bo już nie ma z czego. I jest noc kryzysu, kiedy mówimy, nie dam rady, nie mam już sił, już dalej nie mogę. Mówiłem wam w czwartek o doświadczeniu umywania nóg i całowania nóg w małej wspólnocie. Mówiłem, że wtedy uczyłem się kapłaństwa, że zacząłem dojrzewać w kapłaństwie, że zacząłem kochać tych, którym służyłem, że czułem się odpowiedzialny za nich, że stawałem się duchowym ich ojcem. To było wszystko z tym związane. Widziałem wtedy Kościół jako moją oblubienicę. Kościół, który jest ciałem. I tak jak każdy mężczyzna, ksiądz potrzebuje ciała. I dla niego ciałem jest jego oblubienica, Kościół. Nie anonimowy, nie abstrakcyjny Kościół ze swoim imieniem, nazwiskiem, swoim obliczem, ze swoją twarzą. Kościół, który można przygarniać, który można kochać. Dzisiaj chcę namknąć, napomnąć, kiedy mówię o nocy, że też miałem taką noc dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Święty Paweł mówi, kiedy my umieramy, inni otrzymują życie. Tamtej nocy, mojej nocy, ubierał mój mistrz nowicjatu. Święty człowiek. Ja tamtej nocy słuchałem katechezy o Abrahamie. I kiedy słuchałem, to było słowo o wierze. To ta noc stała się najjaśniejsza od wszystkich wcześniej przeżytych dni. Tamtej nocy zobaczyłem, że ja nie mam nic wspólnego z Abrahamem. Że ja śpiewam w innym chórze, że gram w innej orkiestrze. I widziałem, jak ta noc, która się rozciągnęła, rozciągnęła na dłużej, Jak tej nocy zaczęło się nowe życie. Jak Pan Bóg tej nocy zaczął budzić, burzyć to wszystko, co ja misteryjnie budowałem przez lata. Niszczył wszystko, zamknął mi ucho i, za, i, i nie pozwolił mi mówić. To była ta noc. Bolesna noc. Zawsze, kiedy my przeżywamy noce w swojej wierze, są one bolesne. Bolesne noce wiary. Pamiętamy noc wiary świętego Jana od Krzyża. Byliśmy zaskoczeni, kiedy światło dzienne, na światło dzienne wyszło, że matka Teresa z Kalkuty przeżywała noc wiary przez tak długi ilość lat. Kiedy czytamy dzienniczek siostry Faustyny, ona od nowicjatu doświadczała nocy wiary. Noc musi boleć i ona boli. Odczuwamy taki ból w tej nocy, jakby Boga nie było, jakby Bóg nas opuścił. Tak wiele osób w ostatnim czasie zachorowało na raka. I ktoś z bliskich tych osób przysłał mi es em es a. Nie wziąłem komórki, więc nie zacytuję dosłownie. Ale napisał tak, że czasami są takie chwile, że czuję, jakby Boga nie było. Ktoś, kto jest bardzo związany z Kościołem. Czuję, jakby Boga nie było. I tak sobie pomyślałem wtedy o Ryszardzie Riedlu, zmarłym tragicznie, który w przepięknym liście poezji, pieśni śpiewał do mamy: mamo, mamo, Boga nie ma, Boga nie ma. I nie musi to być wcale dalekie od nas, bo kiedy przychodzi noc, ona wyrywa wszystko z nas. Także z naszego serca może się wyrywać to słowo takie jak Jezus z krzyża. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Czuć się w tej nocy tak bardzo opuszczonym. Wołać tak jak Jezus z krzyża. Moi drodzy, po co jest ta noc? Kiedy doświadczamy takich nocy, to oznacza, że Pan Bóg nas prowadzi bardzo daleko, aż do końca. A co tam jest na końcu? Tam na końcu jest śmierć i życie. Ten koniec to pomiędzy życiem i śmiercią. A tam Ten moment jest po to, byśmy ujrzeli Chrystusa zmartwychwstałego. Dlatego wszystkie noce, które przeżywamy, wszystkie noce, tę noc, którą ty dzisiaj może przeżywasz, jest po to, żeby był na końcu, bo na końcu spotyka się Chrystusa zmartwychwstałego. Dlatego ta noc, na której Chrystus nas zgromadził, jest czasem, gdzie On, czasem i miejscem, gdzie On chce uczynić każdego z nas świadkiem zmartwychwstania. Ten fakt może się wydarzyć we mnie dzisiaj, w moim wnętrzu, mojej nocy, że mógł rozpoznać Jezusa. Kiedy przegląda się książki teologiczne, to pewność Jezusa, że On zmartwychwstał, opiera się na tym, że zmartwychwstały ukazał się wybranym przez Boga świadkom. Tak jak mówiła dzisiejsza Ewangelia, niewiasty, które pobiegły do, brzegu, do, do grobu. Ale pamiętajmy, zmartwychwstały Pan, który jest widziany przez świadków, nie jest jeszcze dowodem dla innych, żeby przyjęli to zmartwychwstanie. Zmartwychwstały Pan, żyjący już swoim nowym sposobem życia, nowym istnieniem, nowym bytowaniem, uczniowie rozpoznali w sobie tego, który żył wcześniej, który chodził między nimi, razem z nimi ich nauczał. Oni zobaczyli go pośród swojego wnętrza, w sobie. I to, że zobaczyli go w sobie, to jego życie, które zaczęło żyć w nich, uczyniło ich świadkami zmartwychwstania. Dlatego twoja noc jest właśnie po to. Twoja noc, noc twojego syna, twojego dziecka, twojego męża jest właśnie po to, abyś rozpoznał go w sobie, abyś rozpoznał go tej nocy. Święty Jan od Krzyża w swojej nocy ciemnej przepiękne słowa napisał. O nocy, coś prowadziła, nocy ty milsza nad jutrznią różaną. O nocy, coś zjednoczy, zjednoczyła miłego z ukochaną i ukochaną w miłego przemieniła. Dzisiaj my jesteśmy Jego miłą, Jego oblubienicą i On chce przemienić każdego z nas w siebie, żebyśmy Nim byli. Drodzy bracia i siostry, zmartwychwstanie jest wydarzeniem, które dziś staje się dostępnym dla każdego z nas, tu, w tej świątyni.
W swoich osobistych zapiskach Jan Paweł drugi pozostawił piękną i głęboką myśl. Jestem bardzo w rękach Boga. Myśl bardzo paschalna. Myśl, która odpowiada tej nocy, ale możemy powiedzieć, że to jest myśl credo Jana Pawła drugiego. Jestem bardzo w rękach Boga. Ta noc mówi nam, że my wszyscy jesteśmy w rękach Boga. I ta noc nas porywa po to, żeby być w rękach Boga. Bóg nas stworzył i każdy pochodzi z rąk Boga. Pochodzimy z rąk Boga. Bóg swoimi rękoma nas ukształtował z błota i z gliny. Uczynił nas na swój obraz i podobieństwo. Ręce Boga nas stworzyły. Jesteśmy z Bożych rąk. Wszyscy. Ale przez wiarę w zmartwychwstanie i przez sakrament chrztu każdy z nas, każdy człowiek jest w Bożych rękach. Przez chrzest Ludwika Jana on zostanie przyjęty w Boże ramiona. Stanie się kimś nowym. Od momentu chrztu Ludwik Jan, podobnie jak stało się to w naszym życiu, w nim coś się zmieni diametralnego. To, co napisał święty Paweł w liście do Galatów. Żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Ludwik otrzyma dzisiaj nową naturę. To znaczy, że jest w rękach Boga. Moi drodzy, co to znaczy być w rękach Boga? Pan Bóg często mówił do swojego ludu: szedłem z Tobą. To znaczy, że ręka Boga prowadzi. Ręka Boga prowadzi moje życie, prowadzi mnie w drodze. Tak jak ojciec uczy chodzić swoje dzieci, tak Pan Bóg uczy nas chodzić drogami dobrymi życia i zbawienia. Ręka Boga głaszcze nas w chwili, gdy nas coś boli. Dodaje nam otuchy. Ręka Boga wylewa na nas, na nasze rany oliwy Ducha Świętego. Możemy powiedzieć, że dosłownie Jego ręce nas pieszczą. Pieszczoty, które płyną z Jego miłości do nas. Tak jak rodzice pieszczą małe dzieci. Tak jak Piotr tu siedzi w pierwszej ławce i do niego się przytulają dzieci jego. Właśnie on jest pieści. Co on kocha ich, kocha ich. I nasz Bóg kocha nas. I być w rękach Boga to czuć się kochanym.
Dlatego, moi drodzy, kiedy jest nam ciężko, kiedy szukamy pomocy, kiedy przychodzą chwile jakiegoś lęku, to to słowo nas zaprasza, żeby ufać Bogu. Powierz się ręką Boga. W Nim będziesz bezpieczny. Ręce Boga, szczególnie te ręce rozpięte na krzyżu, te ręce poranione miłością, te ręce, które leczą, które uzdrawiają. Te ręce nigdy nie zawiodą, nigdy. Mogą zawieść ręce żony, mogą zawieść ręce dzieci, ręce twojego męża, może zawieść ręka twojego przyjaciela, ręce z ludzi układu, czy ręce z ludzi biznesu. Ale ręka Boga nigdy nie zawiedzie. I kiedy idziesz przez życie po omacku, kiedy boisz się podjąć jakąś ważną decyzję, kiedy brakuje ci sił, aby wyciągnąć rękę w geście przebaczenia komuś drugiemu i pojednania. Kiedy wy, małżonkowie, boicie się mieć kolejne dziecko w waszej rodzinie, kiedy paraliżuje was jakiś lęk i strach, wtedy uchwyćcie się ręki Boga, a na pewno usłyszycie od Niego: Zbigniewie, Jacku, Macieju, Marto, Renato, Joanno, nie bój się. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie bój się, tak jak Jezus mówił w dzisiejszej Ewangelii, kiedy te zakochane niewiasty szły po ogrodzie Jerozolimy, aby odnaleźć grób z oblubieńcem. Nie bój się. Maria w La Salette zwraca się do Maksymina i Melanii tym samym słowem. Nie bójcie się. Nie bójcie się, bracia. Każdy z nas doświadcza śmierci. Wszyscy musimy przez nią przejść. Wszyscy. Ale czym innym jest przechodzić przez śmierć, będąc w rękach diabła, a czymś innym jest przechodzić przez śmierć, będąc w rękach Boga. Bóg ze śmierci uczynił przejście i w Jego rękach, w Jego ramionach przekraczamy tylko próg z życia do życia, z życia do życia. Dlatego, bracia, śpiewajmy Alleluja. Co to znaczy Alleluja? To znaczy chwalcie Jahwe Pana, chwalcie Pana, chwalcie Boga. I ten śpiew to jest śpiew zbawionych w niebie. O tym śpiewie mówi Apokalipsa. My już dzisiaj tu antycypujemy ten, ten śpiew niebieski. Alleluja, alleluja. Chrystus zmartwychwstał. Niech ten Chrystus zmartwychwstały Da każdemu z nas radość, waszym rodzinom, waszym domom. Niech na każdego z was spływa dużo miłości Jego. Niech spływa paschalny deszcz nadziei, byście nigdy nie wątpili. I żeby wypełnił wasze serce tą radością głęboką, w której będziecie śpiewać Mu, oddając Mu chwałę, uwielbiając Go nieustannie. Panie Chrystusie zmartwychwstały, prowadź nas w ramiona Ojca Niebieskiego. Daj nam wychodzić z tym doświadczeniem Twojego zmartwychwstania z naszych nocy. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja.